Warszawska Lala, klientka, była klasyczną warszawską lalą. Przecenioną. Brunetką. Z włosami do tyłka i kontem na Instagramie, które robiło więcej szumu niż niejeden polityk. Tysiące followersów. Tysiące mokrych marzeń o jej czaszce, ciele i ujęciach spod prysznica. Na głowie bejsbolówka z jakimś logo, którego i tak nikt nie rozpoznaje. Brwi zrobione ostrzej niż ostrze Ginsu. Usta napompowane. Co najmniej jeden mililitr kwasu hialuronowego. Paznokcie długie, opiłowane w kształt migdała, jakby miała nimi rozdzierać rzeczywistość. Zeszła na poziom parteru. Dosłownie i symbolicznie. Podeszła do ekspedientki bez dzień dobry, bez przepraszam, bez niczego. Ot tak. Mam zniszczone rzęsy po metodzie jeden na jeden, rzuciła tonem, który sprawiał, że powietrze robiło się suche. Nie wiesz, co to metoda jeden na jeden? Nie martw się, większość facetów też nie wie. Dla porównania, kobiety przedłużają rzęsy, mężczyźni zakładają metalowe pierścienie na inne rzeczy. Lala miała rację. Rzęsy wyglądały, jakby przeszły przez wojnę. Szukała tuszu, najlepiej cudu, który wydłuży, podkręci i przy okazji naprawi to, co zmasakrowała kosmetyczka z centrum handlowego. Ekspedientka była ładna, choć nieefektowna. Pracowała w znanej sieci perfumerii. Dorywczo, weekendowo, zbierając na studia. Nie prawo, ale coś trudnego. Takiego, co robi ludziom w głowie wiatr, a sercu kamień. Znała się na rzeczy. Naprawdę. Nie poleciła tuszu z aktualnej promocji. Nie poleciła tuszu, za który dostaje punkty w konkursie. Poleciła ten, który jej zdaniem naprawdę pomoże. Lala wzięła do ręki testowy egzemplarz. Pociągnęła rzęsy, w lusterko, uśmiech, zachwyt. Ten jej wewnętrzny głos, open quote. Kurczę, nawet spoko. Serio ładnie, może wrzucę stories z podkładem no filter, ale najpierw trzeba kupić. Close quote. Maskara była droga. Tak kurewsko droga, że facet zrobiłby wielkie oczy, widząc tę cenę, i zastanawiał się, czy za to nie da się kupić opon zimowych. Lala wzięła dwa opakowania. Ekspedientka odetchnęła z ulgą. Poczuła, że coś się udało, że pomogła, że zrobiła coś dobrego, coś ludzkiego. Lala dostała próbki, rzuciła miłego wieczoru i zniknęła. Na jakieś dwadzieścia minut. Bo po dwudziestu minutach wróciła, jak burza, z daleka. Krzycząc, z oczami pełnymi jadu. Oszukałaś mnie, syczała. Na opakowaniu nie jest napisane, że ta maskara wydłuża i podkręca. Jest napisane thickening and fortifying. Ja nie chciałam pogrubiającej. Jesteś niekompetentna, nieudolna. Po prostu chcesz naciągnąć ludzi. Ekspedientka, zgaszona, pokazała drugą stronę opakowania. Tam wszystko było. Wydłużanie, podkręcanie, wzmacnianie. To nie miało znaczenia. Lala już weszła w tryb demolki. Tryb mam prawo, popłacę. Tryb teraz ty jesteś nic. Ekspedientka z oczami na granicy łez przeprosiła. Odeszła, by nie płakać przy wszystkich. Poprosiła koleżankę, żeby przyjęła zwrot. Koleżanka próbowała ratować sytuację. Przypomniała, że Lala testowała tusz, że była zadowolona.
Owszem, odparła Lala z triumfem. Podobało mi się, ale nie kupię czegoś, na czym nie pisze tego, co chciałam. Wyszła wkurwiona, jakby ktoś oblał jej futro różową farbą z napisem karma. Ekspedientka stała chwilę w ciszy. Czuła się zbrukana. Myślała open quote dlaczego ludzie myślą, że jeśli mają kartę płatniczą, to mają też prawo do poniżania, że praca w sklepie to zrzeczenie się ludzkiej godności? Close quote. Ale tak właśnie jest. W tym świecie niestety często tak właśnie jest. Open quote Prawda jest jak poezja, usłyszałam kiedyś w filmie. A mało kto lubi poezję. Close quote. Więc może teraz